Dzień dobry, witam Was znów na kanale Spec Buda. Cały czas utrzymujemy konwencję czarnoprochowców, lecz tym razem lekki taki może lekki, taki mały odcinek z natury rusznikarstwa. Czym problem? Jak już pewnie wprawne oko niektórych z Was zauważyło, że mamy do czynienia z Remingtonem. Jest to Remington wykonania Pietty, kupiony w tym roku w marcu, więc taka w miarę świeżynka. Co dalej można o nim powiedzieć? Strzelał tylko raz. Raz był na strzelnicy, w sensie nie raz strzelił, tylko po prostu raz był na strzelnicy. Dlaczego od marca tylko raz na strzelnicy był? Dlatego, że zdążył się zepsuć jeszcze zanim w ogóle wystrzelił jakąkolwiek kulę. Co się zepsuło w nim? To. Ja to tak troszeczkę dla pisu zmontowałem. <clears throat> Troszeczkę tak dla pisu to zmontowałem. Po prostu odpadł zatrzask pobojczyka. Typowy objaw tanich replik niestety Remingtonów. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, mało mam do czynienia z Remingtonami. Ten egzemplarz jest po prostu pewnej osoby, która mnie poprosiła o naprawę. No i teraz pokrótce powiem, co będę chciał zrobić z tym. To ja może już ten pobojczyk zdemontuję, co by nam tutaj nie przeszkadzał, tylko żeby dobrze, jakby mi się śrubki nie zgubił. Dobrze, w porządku. Teraz tak. Zepsuł się raz, jak już wspomniałem, poszedł na reklamację, wrócił z reklamacji. Wyglądało wszystko dobrze. Pojechał na strzelnicę, na strzelnicy zepsuł się drugi raz. Osoba, właściciel radził sobie gumką, recepturką, po prostu ten pobojczyk wiązał, żeby to nie opadało. Stwierdził, że nie będzie go oddawał drugi raz na reklamację, bo to nie ma sensu, gdyż ponieważ naprawa polegała na tym, że ja nie wiem, czy to będzie widać. No już słabo, bo to już się wytarło, ale ten zatrzask został wklejony. <laughs> No, były po prostu <laughs> resztki kleju, no. To jest oryginalnie chyba Pietta to z drzewa. Powiem szczerze, no Uberti ma to lepiej rozwiązane, dlatego że Uberti ma ten zatrzask zrobiony na jaskółczy ogon, mniej więcej tak jak tutaj buźka jest wykonana.
Omówcie to jeszcze za chwileczkę. I jak będzie polegała nasza tutaj próba renowacji, w sumie nie renowacji, a naprawy tego elementu? A no tak, że zrobimy to na zasadzie tak, jak ma to po prostu Uberti zrobione. Czyli ciach, ciach, ciach. Czyli mamy naszą lufę. Tak. Mamy naszą lufę, powiedzmy, że tutaj mamy nasz otworek tutaj. Załóżmy, że tutaj mamy naszą muszkę. A w sumie tej kreski nie powinno być. I tak samo po prostu zrobimy nasz zaczask. Czyli ten materiał tutaj co jest. Spróbujemy się go po prostu pozbyć. Początkowo plan był taki, że kupimy po prostu zaczask Uberti i próbujemy wpasować. No minus polega na tym, że po prostu te zaczaski też są niedostępne, więc po prostu będę musiał coś wykombinować. <clears throat> Roboczy plan. Robocze plany mają to do siebie, że lubią się zmienić w trakcie. Jest taki, że odtworzę tutaj ten jaskółczy klin. Zrobimy to tak. Powiedzmy ten element. Pach. Tu zrobię lekkie podfrezowanie. Natomiast tutaj zrobimy otwór pod śrubę wpustową. Jakąś malutką, to będzie prawdopodobnie M3, M2,5. No niestety maleństwo. Mało tutaj też miejsca. I zastosuję ten element. On po prostu wejdzie tutaj. Jest tak ładnie narysowany. Tak o. Cyk, cyk. Cyk, cyk. O. Pyk. I tutaj będzie nasz kawałek tego gwintu. I to będzie po prostu władowane tam do środka. Przybliżę. Tak jak mówię, szkic sytuacyjny. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Wstępne pomiary, jakie sobie rozrysowałem, zresztą też ci, co są na moim, mają mnie dodanych do znajomych na Facebooku, to tam się dzielę tymi informacjami. Już sporo wcześniej wiedzieli, jaką stroną chcę pójść. Teraz tak, według pomiarów tutaj mamy 3 mm około, licząc od dołu w bruzdu gwintu.
Nie jestem w stanie tak podświetlić, żeby to było widać. No ale generalnie tutaj, to w tym miejscu wyliczyłem, że to jest 3 mm. Zresztą podobne pomiary pokazały muszkę. I tutaj będziemy mieli to wybrane na 1,5 mm. Zobaczymy, czy tam to wyjdzie. Mam nadzieję, <laughs> bo inaczej będzie lipa. Dobra, słuchajcie, widzimy się w warsztacie przy maszynie, nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że ten remik jeszcze będzie strzelał i będzie z niego pożytek. A! Miałem o muszce coś powiedzieć. Dalej chodzi o jakość wykonania pietty. Kurka, przestrzegam was, panowie. Muszka jest podatna. Ja ją sobie przysuwam paluszkiem. I teraz chłopak spędził kilka godzin na tej strzelnicy, męcząc się z tą gumką recepturką. Strzelał sobie. Jakoś już dochodził do jakiegoś skupienia, czym złożył do walizki, a to mu się przesunęło, nie? Nie, no po prostu Lipton. Dobra, mniejsza o to. To jest ta pierdoła do naprawy, to jest naprawdę chwila, moment. Skupmy się na problemie, który na razie jest tutaj najważniejszy, czyli zatrzask pobojczyka. Do zobaczenia na warsztacie. No i powracamy do naszego warsztatu. Czas to wszystko zmontować. Ok, wycięliśmy sobie ten jaskółczy ogon. To może zaczniemy. Spróbuję go pokazać. Ok. Tylko teraz ładnie widać. Ten z przodu jest wiadomo od muszki. Ten jest nasz. O. Teraz ładnie go widać, nie? Dobra, plan był taki. Zresztą nawet o dziwo znalazłem tą naszą kartkę, aby Wykorzystać tą wyciętą część i do niego domocować na śrubkę tą, która odpadła, ten zatrzask, który odpadł. Pojawił się mały problem, mianowicie część, która została <laughs> wycięta z lufy, to jest coś takiego. To się na nic nie nadaje. Zostawiłem to tylko dla Was, żeby Wam pokazać. Prawdopodobnie Pietta robi to w ten sposób, że zresztą tu nawet widać, jak wyostrzy mi kamera, o, że oni podfrezowują i wtedy to zgrzewają. Ja nie chciałem za głęboko iść tutaj z tym jaskółczym ogonem, z wiadomych względów. No bałem się, że po prostu <laughs> zepsuję ten rewolwer, więc dałem 1,5 mm, nawet chyba nawet niecałe. No i ta część niestety jest nie do wykorzystania, więc musiałem wyciąć nową. To jest nowa część. Ona jest delikatnie grubsza. Wyostrzy, nie wyostrzy. O, teraz nam wyostrzyło. Mamy ten jaskółczy ogon. Mamy otworek. Tu lekko nam zeszło z centryczności, ale mi się wydaje, że to nie będzie miało znaczenia. Jak to zrobiłem? Jest to po prostu taki element. I teraz tak. To jest te nasze niecałe 1,4, o ile dobrze pamiętam. Czyli to jest oryginał, czyli to jest to. Z ciekawości sprawdzę, czy faktycznie. Podejrzewam, że jeszcze no, 1,1 z tego że względu, że drut ma 0,2 mm, w którym to było wycinane na elektrodążarce drutowej. No to wychodzi tam niecałe jeszcze upalenie troszkę, to akurat 1,4, tak mniej więcej tu mam. I ja tutaj dodałem milimetr. Żeby to było, no żeby było co, jak troszkę mięsa, żeby to szło przymocować. Teoretycznie, żeby nam się to wszystko teraz ładnie zrobiło, to z tego oryginalnego zatrzasku, no kamera wyostrzymy. O, dobra. Musiałbym ten milimetr zebrać. I tu jest problem, i to jest niestety chyba minus tej całej naprawy, że tylko jak wyostrzy, to wam pokażę, o co chodzi. O, tu nie za bardzo jest z czego już zbierać. Tu tego mięsika to jest tyle, że no, ja wierciłem, tu widać nawet, że wiertło mi przeszło na wylot. Jakbym zebrał ten milimetr, to tych zwoi tam by było, no jak kot napłakał. Więc no nie chciałem tego robić. No zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu finalnie.
Dobra, spróbujemy to skręcić. Śrubka. To jest takie maleństwo. O, zobaczcie, to jest... Wszystko to jest po prostu bardzo małe. Zrobimy tak. Ale mam plan. Psikniemy tylko odtłuszczaczem do hamulców, żeby pozbyć się wszelkich jakiegoś tam pozostałości smaru i oleju. Buchniemy sobie. Dobrze. Ok. I damy, skręcimy to na Loctite. To lecimy. Troszkę tego gwintu wystaje. Tak, fajnie, skręcam, skręcam. A Loctite po kiedy? Po wszystkim? Cyk. Miałem nagrany film, jak wycinam w broni właśnie na tej elektrodrążarce ten jaskółczy ogon. Niestety moja chińska kamera nie zapisała mi tego filmu. No szkoda. Czekajcie, 90 stopni muszę obrócić. O, tak. Ładnie, jasne. Dobra. To kręcimy. Ja to jeszcze kręcę w imadle, więc na chwilę z kadru wam ucieknę. Wybaczcie. No i moja chińska kamera niestety nie zapisała mi filmu. Co prawda był kręcony tak poklatkowo, więc nie było jakichś tam wodowtrysków i Bóg wie czego, żeby pokazać, ale tak chociaż dla śmichu chichu, nie? Natomiast udało mi się nagrać film, jak wycinam ten element taki mocujący. Ustalenie tego jest trochę kłopotliwe, widzę.
No dobra. Okej. Mamy to. Spróbujemy to teraz do naszej giwery zamocować. Wchodzi tak ciasnawo z tego, co przymierzałem na początku. Żaden żarcior mi się tutaj nie pojawił. Może z tej strony. O. Nie. Jo. Trzyma się. Dobra. No i co? Nie pozostaje nam nic innego, jak zamocować sam pobojczyk i zobaczyć, czy to nam tutaj zatrybiło. Wiecie, że ja dopiero przy okazji tej naprawy pierwszy raz remika rozbierałem. No jakoś tak nigdy nie miałem okazji. Tak wyszło. No dalej, wpadnij w tę dziureczkę. O, teraz mam. Powiem, że lekko się stresuję. Voilà. Minus? Widać. Tu jest większa szczelina, tu jest mniejsza szczelina. No ale no co zrobisz? No nic nie zrobimy. No fizyki się nie da oszukać. Trzyma się ładnie. Zostaje jeszcze tą część dać do oksydy. Będę miał jeszcze oksydę na zimno. Też widzę, że ten jaskółczy ogon ma delikatnie, delikatnie się jeszcze przesuwa, więc możemy też ewentualnie później kapkę Loctite'u dać. Co prawda Loctite puszcza przy wysokiej temperaturze, ale wątpię, żeby się ta lufa nagrzała do 200-300 stopni. O, to jest możliwe. Jak najbardziej. To ja nie mówię, że nie, że temperatura gazów jest jednak o wiele wyższa niż 200 stopni. Ale rzecz polega na tym, że permanentnie po prostu, żeby ta lufa była przez długi okres czasu nagrzana do tych 200 stopni, no to raczej trzeba by było po prostu bardzo szybko zmieniać bębny i łoić z tego po prostu jak Chyba Mike w Saguaro miał taki filmik, że szybkie strzelanie. To tak, to się zgadza. To wtedy może puścić. Ewentualnie dobrać, bo wiem, że też są te kleje, które wytrzymują troszeczkę więcej niż tam 230, dobrze pamiętam, stopni. <clears throat> No ale to jest, jakby powiedzieć, już kosmetyka. Kosmetyka, a tutaj mieliśmy naprawę Remika. No, koniec. Może popracuję jeszcze nad tym kiedyś i uda mi się ten kąt uzyskać. O, nawet tak jak nadusimy, to spoko. Spoko, fajnie. Zajebiście. Dobrze. Nie spodziewałem się tego, to po prostu tak jak wspomniałem chyba na początku tego filmu, on jest kręcony tak troszkę na raty. I cała zabawa trwała chyba z miesiąc czasu. Wy to widzicie w ciągu tam, nie wiem, pewnie przez moje gadulstwo będzie to film trwał pewnie 20 minut, ale tu trzeba było wbić się na maszynę. Najpierw zrobiliśmy broń, później się okazało, że ten negatyw jest zły. Trzeba było narysować to mocowanie, wyciąć go jeszcze raz. Tych mocowań wycięliśmy w sumie 3. Tutaj jest właśnie taki nieobrobiony jeszcze. To jest właśnie ta powierzchnia cięcia tego druta. Ona jest taka lekko matowa. Było po prostu troszkę za luźno, więc musieliśmy wycinać jeszcze raz. Drugi strzał już był taki w miarę ok, jednak te pasowanie trzeba było dobrać, żeby to było takie miodzio. No i mi się wydaje, że tym miodzio jest. Jedyne miodzio <laughs> nie jest to ta szczelina. I to jest minus. No plus jest taki, że no nie urwiemy tego, no kurde, no naprawdę, ktoś by musiał szarpać za tym. I jest możliwość to urwania, ale ktoś by musiał tu wyszarpywać ten pobojczyk, to wtedy tak. To wtedy no, wszystko się zepsuje, no nie ukrywajmy, nic nie jest wieczne, wszystko jest do zepsucia. Jeżeli ktoś powie mi, że czegoś się nie da zepsuć, to trzymaj piwo i ci pokażę, że się da, no. No więc z czuciem trzeba się tym obchodzić. Jednak z tego, co jak patrzyłem, to tam jest co najmniej tak z 5-6 zwoi gwintu M3. No śrubka M3 nie należy do super wytrzymałych, ale w tej kwestii, gdzie to ma nam w sumie zapobiegać spadnięciu pobojczyka, a wyciągamy go i tak odciągając sprężynę. Natomiast naduszanie powoduje, że te siły bardziej są ściskane, więc tutaj nie działamy na gwint. Wydaje mi się, że to wytrzyma długi czas.
Słuchajcie, pierwszy mój filmik, można powiedzieć, z domowego rusznikarstwa. Chociaż nie wiem, tam rusznikarzem to ja nie mam zamiaru być. Tam się nie bawię w przerabianie inne takie rzeczy. Bardziej tutaj właśnie przyjaciel mnie prosił o naprawę. Do następnego. Nie przedłużam. Trzymajcie się. No i na koniec już remik skręcony. Wszystko śmiga. Wszystko ładnie, pięknie. Obraca się. Czas jechać na strzelnicę. Nara.